Siemano, ja jestem Mysza, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Hearthstone'a. Nie było odcinku przez 3 dni, dzisiaj pojawią się 3, dlatego że jak słyszycie, zmieniłem mikrofon. Więc po pierwsze musiałem jechać, standardowo sobie przyciszę. Po pierwsze musiałem jechać po mikrofon, potem kombinowałem z funkcją odszumiania mikrofonu, no i w międzyczasie jeszcze praca. Dobra, gramy przeciwko Warriorowi, pewnie tempo Dragon. Ofiarną zostawiamy, konsekracja i strażniczka out. Konsekracja najprawdopodobniej w ogóle nam się nie przyda w tym matchupie. No dobra, no to oczywiście pierwszej ofiarna bohaterka. Problem będzie, jeżeli on scoinuje broń. Oczywiście tak się dzieje. Bo prawda, co to by był za wojownik, który w pierwszej turze by nie miał Warfire akcja. No to druga, no to tylko Hero Power. Nie jest za dobrze. Zwłaszcza, że no, może być. Teraz mogę to zagrać ostrze, ale jestem greedy i zagram konnego Argentu. Zobaczymy, czy będzie miał jakąś odpowiedź. Jeszcze sobie przyciszę, bo coś to strasznie głośno. No, oczywiście opętany król, klasyk. Teraz zagram to ostrze. No ale jest czwarta tura, my nie mamy niczego na stole. On ma 28 HP. Zagram tego krasnoluda, bo nie chcę odpuścić takiej tury. A strażniczka jest ważniejsza od krasnoluda. Krep i chór. Na pewno tutaj musimy zagrać konsekrację, żeby mu wszystko to poklirować.
Zagram tego Giermka Argentu. No i przychodzi moment, kiedy muszę tradować i mam 10 HP. Tura szósta. Chyba najbardziej bolało to, że miał tą broń, ja nie miałem niczego na drugą turę. No tutaj zdecydowanie muszę tego strażniczkę zagrać. Na twarz. W następnej wchodzi Tyrion, więc jest o tyle spoko, że mamy tego taunta. Ale jednak do tego daleko. Czyżby opętany? Drugi drakonid. Muszę zagrać tego Tyriona, żeby się przed Litelem obronić. Dobra, zbiję tego DS-a. Ale najprawdopodobniej będzie miał kula. No, łomot jeszcze... W sumie chyba jest gorszy, bo on dobiera. Boże. Nie, ale z takim wojownikiem się nie dało wygrać. Za mocne rozdanie. No ale dobra, od razu lecimy z kolejną gierką. Jeszcze dojdzie do tego, że z 10 ranku spadnę. Tak w ogóle no to czasu nie miałem na nagrywanie, ale gdzieś tam jakieś gierki zagrałem. Do 10 doszedłem. Ale tym Divine Shield Paladinem 0-3 w topy pod rząd. Zmieniłem na Murlok Palladyna i na nim na Winstrike'u doszedłem do tego 10. Więc jakoś teraz lepiej mi szło tym. Dobra, zostawiamy. Ale standardowo to będzie wojownik, który będzie miał broń. Ja bym nie chciał tego użyć, no bo to jest fajne kombo z tą druchną. A druga ofiarna.
Zagram tylko jedną. Dlatego, że jeżeli skojnuję, w następnej zostaje mi ten żółciopłetw. A ono czy... O, widzicie? To co mówiłem. Przystało na dobrego Warriora, Warfire Axe jest. Tego żółciopłetwa, ale jak przystało na dobrego Warriora, on będzie miał opętanego hula. Czy nie? To będzie cudowny wojownik pierwszy, który nie ma opętanego hula. O, to jest Katun. No dobra. Zagramy sobie konnego, coin i giermka. Dlatego, że ci stronnicy nie są mi potrzebni pod druchnę, którą mam zamiar wyskoczyć następnej to i to. Bo oni już mają standardowo boską tarczę. Ja im jej nie mogę tak jakby zregenerować. Z moją tarczą. No tutaj fajnie się traduje. I oczywiście zagrywamy druchnę z mrocznych włości. Zobaczymy, co pogra. W razie czego możemy w następnej turze rzucić boską łaskę plus Hero Power, albo to, co dojdzie. On szuka teraz remowalu koniecznie na tą. Druhna z mrocznych włości. I na pewno nie chcę teraz zagrywać. Ale czy dociągać dwie karty? Jestem przekonany co do tego giermka Argentu. No dobra, zagram go, dociągnę sobie trzy karty. Grubiański, który fajnie wchodzi. I lecimy na twarz. Teraz zostaje tylko pytanie, czy będzie miał Brawla. Jeżeli nie, w następnej idzie Dar Królów na Giermka. O! Aczkolwiek to jest granie pod Brawla ewidentne. Ja tutaj nie będę rozszerzał tego stołu. Zagram sobie srebrytowego czempiona i nim też polecę już na twarz.
On teraz jest zmuszony do tego, by rzucić bójkę, jeżeli ma. A jeżeli pojawią się Twin Emperory, no to mamy możliwość posprzątania całego stołu. O! Ale cały czas mam wrażenie, że on gra pod tą bójkę. Dobra. Bo w sumie nie bardzo chcę zbijać tego DS-a. Zagram w ten sposób. I lecimy dalej na twarz. Dlatego, że z tego 5 na 5 wolę nie zbijać tej tarczy. Nie wiadomo, co mi teraz rzuci i ta tarcza może się przydać. Tego tarczownika spokojnie mogłem właśnie z broni zabić. Bo szczerze, zapas życia mam duży. Co ważne, jeżeli nawet zagra bójkę, to my mamy Tyriona na pusty stół. No i jest Brawl. To była chyba druga karta, więc on ją którąś wcześniej dostał. O! Cóż za pech. No, gramy tego Tyriona i lecimy na twarz. Tutaj już nie ma co tradować. On nas musi tradować. Twin Emperor. <clears throat> O, dobra. Konsekracja, na pewno. Zagram tego i tego. Dlatego, że tutaj jest ta druga prowokacja. Problem jest, jeżeli on teraz dostanie drugą bójkę, albo Cytynem w jakiś sposób posprząta mi cały stół, a ja przez długi czas nie dostanę Divine Favor. Execute. A to mu niewiele pomaga, bo ja mam Lethal z bronią. Shield Bash. Tak, mam Lethal. No. I wygrana.
To nawet nie było tak trudne. Jeżeli miał wcześniej tą bójkę, to moim zdaniem zarąbał, że on jej od razu nie rzucił. Co prawda więcej celów mógł później zabić, ale z drugiej strony on cały czas dostawał od tych, którzy nie zostali posprzątani. Piąta tura, on miał 4 stronników chyba na bordzie, więc spokojnie mógł rzucać tą bójkę. Zostałby mu z tego tylko jeden. Więc wtedy może z jakąś bronią by go wytradował w następnej turze. Na trala druchnę myślę, że wyrzucę. Konsekrację zostawię i majtka zostawię. No nie ma źle. Byleby niczego nie grał w pierwszej, jest dobrze. Tutaj będę coinował obydwóch. Szaman już nie ma tyle remowalu jak wojownik. Przynajmniej nie gra. Żongler. O, to musiało go boleć. No my lecimy tutaj z konkretnym extendem stołu. Trzecia tura. Problem, jeżeli wilki się pojawią. Bardzo duży problem. Teraz wszystkie kreatury z dwójką ataku. No i tutaj trochę nie siadł ten wstrząs ziemi. Boska łaska. Myślę, że możemy w tej turze dobrać dwie karty. Hero Power tutaj niewiele zmienia, a potrzebujemy odpowiedzi na jego zagrania. Zwłaszcza w momencie, kiedy u niego się pokaże beztwarzowy płomieniec. Teraz dziki duch. Konny Argentu. Więc mamy dwie opcje. Najgorsza konsekracja. Tradujemy, ale zostajemy bez stołu. Praktycznie skip tury. Strażniczka. Zostajemy z kreaturą 3-1 i 2-1 i 3-4. Albo Dar Królów, ale z tego jest najlepsza strażniczka i ją zagram.
Straduję tego. Koniec tury. Nie będę rozbijał tego, bo to mi całkowicie niczego tutaj w tej sytuacji nie zmienia. On ma przeciążenie 2. No dobra. Chciałbym ją zagrać, ale nie, myślę, że tutaj nie mogę. Muszę konnego zagrać, żeby cały czas to tempo nadawać gry. Mimo że wszystkie jednostki mają jeden życia, to w tej sytuacji Lightning Storm nas tak bardzo nie boli, bo on się przeciąża, a my mamy czym odbudować ten stół, zwłaszcza że mamy Tyriona na ręce. To jest chyba jakiś Malygos. O, muszę to zagrać. No i dobra, lecimy dalej. 4 mamy. Zobaczymy, co pokażę. To jest chyba jakiś Malygos, może Heavy Control. W każdym bądź razie, no, ogólnie ten żywiołak nie jest dobry. Za 5 many co prawda, ale przeciążenie 3, czyli w sumie za 8 many wstawiamy kreaturę 7-8. I tutaj pójdzie konsekracja. I ta druchna. To może być też Reno, bo jemu się jeszcze nie powtarzały żadne karty. Dlaczego tutaj poszła konsekracja i ta druchna? W sumie tylko dlatego, że druchna ma 3 życia i stanowi dla niego większe zagrożenie. Jej się musi pozbyć. No właśnie. Tylko problem taki, że my też się Troga musimy pozbyć. Tutaj by na pewno podszedł glut. Ale gluta nie ma, za to mamy takie coś i ciekawe, jak sobie z tym poradzi. No i zobaczymy, czy będzie miał jakiś removal. Bo jak nie, no to jest w tragicznej sytuacji, przeciążony, otrzymany. Ja w następnej zagrywam Tyriona, on tutaj co prawda może coś dograć, a ja lecę cały czas na twarz i już powinienem spokojnie to wygrać. On już teraz przyjmuje, w swojej turze przyjmuje 2 obrażeń na twarz. My na stole mamy 8.
I on teraz będzie najprawdopodobniej musiał wybrać coś, co go leczy. True Silver by był fajny, ale my zdecydowanie musimy wcisnąć tego Tyriona i stradować tego. On jest za dużym zagrożeniem dla nas. No i dobra, dalej. Jemu brakuje damage'a, on już nie może tych 6 przyjąć z Tyriona, więc on tego nie może zbić. Musi być Hex. Chyba że Lightning Storm. Eksplozja raby, no. Najważniejsze jest to, że mamy broń. Ale niepotrzebna nam jest ta druga na ręku. On teraz musi maksymalnie kasować ten damage z boardu. No ale nam brakuje tylko dwóch. Problem taki, że my nie mamy dużo dopałek. Tutaj może iść krasnolud. No i właściwie tyle. Które dają nam w tej turze lethal. Oczywiście lecimy na twarz. Tutaj nie ma co się zastanawiać. Abusive Sierżant. Blessing of Kings daje nam konsekracja, lethal. Tak szczerze mówiąc, to w tej turze, jak dostałem tego Giermka Argentu, wolałbym dostać Defender of Argus. No, czyli kolejna wygrana. Ładnie poszło. No dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądnięcie i na razie.